Hej widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy wkładać do tego albumu karty. E, tu. Już wyleciał odcinek. Pierwszy i drugi na YouTube'a. Jak wkładam to. Te karty wszystkie. E, tutaj mamy kubkę. Już mało jest tych kart zostało, bardzo. Taką mamy kubkę. Dobra. Yy, mamy dwóch bramkarzów, to fajnie. Tutaj do góry sobie wrzucimy. Yy, o! Tutaj włożymy, żeby nie było tak dziwnie, że bramka z bramkarzem, to tutaj włożymy takiego piłkarza. Czekajcie, o, takiego. O! O, zielona karta. Zielona karta. Tutaj. Pik! Tutaj damy jego. Tutaj na środek, żeby wiecie, jak damy tego, bo to jest taka sama drużyna. Ja tak robię, żeby to się tak nie łączyło. Więc tu damy jego. I tutaj damy jego. Pyk, dobra, już. I ostatnia srebrna karta. Super. I, cze- i cześć do kolejnego. Pa!